Cześć, tutaj Jerzy Ro i metody na przeszkody. W tym odcinku pokażę technikę odpoczywania na linie. Jak zapleść, tak żeby móc całkowicie odciążyć ręce i odpoczywać na przeszkodzie. Zapraszam. Wchodzenie na linę generalnie opiera się na sile nóg. Cała technika wchodzenia na linę i ćwiczenia do tego prowadzące są w innym moim filmie. Link będzie w opisie. W tym odcinku chcę się skupić wyłącznie na tym, jak zaplatać tą linę nogami, ponieważ sporo jest takich przeszkód, gdzie na przykład lina jest jednym z elementów. Jest długa sekcja, no i na przykład idę i nie mam siły. No i teraz jak odpocząć na tej linie? To jest najlepsze miejsce do tego, żeby odpocząć. Są dwie techniki zaplatania liny. Pierwsza, tak jak podczas wchodzenia, tyle że z mocnym dociśnięciem stopy są równolegle. I już jestem w stanie odciążyć ręce, bo trzymam się wyłącznie na nogach. I tak samo dzwonek bezpiecznie można dotknąć i zejść. To jest pierwsza technika. I ona zadziała wtedy, kiedy to zaplecenie i pozycja stóp są zrobione dobrze. Wybieram od dołu i stopy są równolegle i tutaj przygniatam do grzbietu drugiej stopy. Lewa przygniata linę i w ten sposób można się utrzymać. To jest bardzo tutaj ważne. Częsty błąd to jest właśnie to, że robi się tak i tak. Nogi są pod kątem, nie są równolegle i wtedy lina bez problemu między nóg wyjeżdża. I druga technika, czyli tak zwana blokada. Jeśli zrobi się tą blokadę, działa to na tej zasadzie, że nie trzeba wkładać w żadnej siły, ponieważ lina sama zaciska nogi, nogi się zaciskają o linę i działa to tak, że samo się blokuje i można na tej linie spędzić tyle czasu w zasadzie, ile się chce. Tak to wygląda, czyli zaczyna się tak samo jak poprzednia technika, tylko zamiast tego, żeby skończyć tu, przekłada się jeszcze bardziej tutaj. I pięty się zaciskają jedna o drugą. To samo działa, tak mogę sobie wisieć. Czyli jeśli jest długa przeszkoda i mam wątpliwości co do tego, czy dojdę do końca, to sobie tak robię i sobie tu odpoczywam. Ile mi się żywnie podoba. Bo sobie mogę czekać ile chcę i jak odzyskałem siłę, to idę dalej. A jak zrobić tą blokadę? To jest jeszcze jeden tip. Zaczynam tak jak zwykłe zaplecanie i tu trzeba nogę trochę dać od pionu, odchylić, tak żeby łatwiej było włożyć tą drugą nogę. Czyli jeszcze raz.
Tutaj trochę i dopiero w ten sposób mogę się trzymać. Bo jeśli będę tylko pionowo wisieć, to troszeczkę trudniej tu jest, o, trudniej tą nogę jest zmieścić, czyli trzeba sobie zrobić przestrzeń na lewą nogę, która wejdzie. Odchylić trochę tutaj, pięta się zakleszcza i w ten sposób można odpoczywać. To była moja technika zaplatania liny oraz technika blokada, która pozwala podczas wspinania się na linę lub przechodzenia różnych przeszkód odpoczywać w zasadzie tak długo, jak się chce. Dzięki i zapraszam na kolejne filmy.